Pomyśl o najważniejszej osobie w swoim życiu. Dam ci parę sekund na zastanowienie się. I co? Kto to był? Ktoś z rodziny, mama, tata, rodzeństwo, może twoje własne dziecko? To wszystko są ważne osoby, ale dlaczego nie pomyślałeś o sobie? No właśnie, większość ludzi nie myśli o sobie w pierwszej kolejności. Jak się więc czujesz z niestawianiem na siebie priorytetu? Jeśli uważasz, że powinieneś więcej poświęcić sobie, to oprócz mojego kursu i książki Pożegnaj prokrastynację, gdzie możemy realnie i głęboko popracować nad trudnym zagadnieniem odwlekania, który znajdziesz w linku w opisie, możesz posłuchać dzisiejszych dwóch kluczowych idei zdrowego egoizmu. Tak, taki jest możliwy. Pierwsza z nich: wpojono nam, że potrzeby i oceny innych są ważniejsze niż nasze. Tu oczywiście palcem ręki można wskazać na rodziców, ale oni nieświadomie powielali szerszy trend kulturowy, więc tak, rodzice nam wpoili, zaraz powiem jak, taki model wypierania własnych potrzeb, ale robili to, bo też byli umoczeni w takiej kulturze. Masz nie płakać. Jak płaczesz, to nie jesteś akceptowany w naszym towarzystwie. Nie mazgaj się, nie marudź, nie narzekaj. Jednym słowem, dziecko ma schować emocje swoje do kieszeni, inaczej nie będzie akceptowane przez rodzica. Powiedziałbym, że jest to nawet jeszcze bardziej okrutne. Dla wygody rodzica i jego, w cudzysłowie, świętego spokoju dziecko ma nie przeszkadzać, jakby go zupełnie nie było. Na szczęście obecnie modele wychowania się zmieniają i cieszy mnie, że promuje się pogłębione rodzicielstwo i utrzymywanie znacznie bliższych relacji dzieci z rodzicami, no ale rzeczywistości też nie zmienimy, od razu przynajmniej. Dla wielu nadal dzieci to jest coś, co ma nie przeszkadzać i jak u typowego belfra w szkole, dzieci mają tylko obowiązki, mają się tylko słuchać, ale żadnych specjalnych praw nie mają. W hierarchii niektórych domostw nadal obowiązuje dziewiętnastowieczna zasada, że dziecko w hierarchii to tak pomiędzy psem a meblem. Wyżej od niego jest oczywiście krowa mleczna, służka czy guwernantka, koń pana oczywiście gdzieś po drodze, a potem dopiero zaczynają się prawdziwi ludzie. No więc nie ma nic ważniejszego niż to, co sobie pomyśli zupełnie obca osoba w autobusie o tym, jaką masz głupią czapkę. No, to jest co prawda twoja czapka, którą chcesz założyć, bo ci się super podoba i jest elementem twojej tożsamości, ale nie. Ważniejsze jest to, co sobie obcy pomyśli. Jeszcze sobie coś źle pomyśli o tobie i co wtedy? A ja tu połączyłem dwa elementy. Pierwszy, masz wypierać własne emocje, bo innych emocje, innych odczucia, innych spokój jest ważniejszy. I drugą, Chcesz jakoś okazać swoją ekspresję, pokazać swoją tożsamość, pokazać swoją osobę, ale przecież to innych myśli, innych oceny są ważniejsze niż twoje własne. I widzisz ten paradoks? Jesteśmy uczeni dyscypliny i takiej dziwnej pruderii, jakbyśmy mieszkali przynajmniej w internacie u sióstr zakonnych. Nie prowokuj, nie pokazuj siebie, czekaj grzecznie, aż sami cię ludzie odkryją. A co najgorsze, nie bądź dla innych utrapieniem, swoimi potrzebami i emocjami. Oraz ulegaj, jak tylko inni mają na to ochotę. Tańcz, jak inni zagrają. Potem w konsekwencji masz trzydzieści parę lat i żyłeś życiem innych. Żeby przypadkiem nie rozgniewać rodziców, robiłeś to, co sprawi im radość. Poszedłeś do pracy, bo przecież ważne jest, by mieć pracę. Poszedłeś na studia, bo przecież ważne jest, by iść na studia. Masz dziewczynę, wkrótce żonę i dziecko, bo ważne jest, by mieć dziewczynę, żonę i dziecko. Robisz wesele o wartości wkładu w duże mieszkanie, bo przecież ważne jest, by zrobić wesele. Choć nienawidzisz tańczyć, chodzisz na lekcję tańca do wesela, bo ważne jest, by zrobić pierwszy taniec na weselu. Kto to widział wesele bez pierwszego tańca? Kto to widział? No i jeszcze ślub kościelny, bo co by powiedzieli rodzice panny młodej? Tego wujka, trzecią wodę po kisielu, też ważne, by zaprosić, bo co sobie ciocia pomyśli? Dziecko do chrzcin oczywiście zaprowadzisz, choć w kościele z żoną nie byliście z dziesięć lat minimum, a chrzestnego to jakoś tak z doskoku, byle fajne prezenty przesyłał dziecko. No bo ważne jest, by chrzest był, bo by babci było smutno. Kręciłaby nosem i w ogóle. Jeździsz na wakacje raz albo nawet dwa razy do roku z biurem podróży, bo ważne jest, by jeździć na wakacje. Możesz wtedy w pracy pokazać zdjęcie z plaży. Pokazać, ja to mam życie. Co z tego, że ledwo na to starcza pieniędzy? Trzeba jechać, a jak nie jedziesz, to jest absolutna porażka. To nie masz co się w ogóle pokazywać. Masz samochód, bo ważne jest, by mieć samochód. Masz nawet poważną minę i szafę pełną koszul, bo ważne jest, by mieć koszulę. No i samochód. Ale po drodze tego wszystkiego nie dostrzegamy, że tak wiele rzeczy robimy, bo powinniśmy, bo babci będzie smutno, a co nie wynika z naszych realnych potrzeb. Nasza realna potrzeba? Małe skromne wesele, dużo oszczędności, własne może mieszkanie. Wtedy to wszystko jest prostsze, łatwiejsze. Może dziecko trochę później, może inne decyzje trochę odłożymy w czasie. Może nie pojedziemy z biurem podróży, tylko sami zorganizujemy wycieczkę kamperem, wycieczkę życia, przygodę gdzieś pod namiotem. Kto wie. Ale to jest życie, które byłoby twoim życiem, a nie życiem innych osób. No więc druga idea. Zdrowy egoizm. Odpowiedzią na te problemy jest zdrowy egoizm, nazywany czasem racjonalnym dbaniem o siebie. To jest ciekawa terapeutyczna perspektywa, która często dla wielu jest szokiem, ale w momencie, gdy się usamodzielnisz w dorosłości, to ty jesteś najważniejszym opiekunem dla samego siebie.
Jeszcze raz, ty jesteś najważniejszym opiekunem samego siebie. Twoim obowiązkiem jest ogarnąć tematy dookoła siebie, ale również te związane z tobą samym. Ja wiem, że to brzmi, jak się to wypowiada, jak oczywista oczywistość, że jesteśmy sami dla siebie opiekunami, ale wiedząc o tym, jak mało osób wymienia siebie na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o ważność, to warto zadać sobie pytanie realne, jaki rodzaj opieki sobie zapewniamy? Jakimi opiekunami dla siebie jesteśmy? Bo jeśli jest to opieka w postaci lepiej nie zawracać sobie głowy swoimi problemami, udawać, że nie istnieją, wypierać je, to mamy w konsekwencji duży życiowy problem. Trochę też idąc z zasadą znaną z rodzicielstwa, szczęśliwy rodzic to szczęśliwe dziecko. Warto umieć o siebie zadbać i postawić swoje potrzeby na pierwszym miejscu, przynajmniej w części przypadków. Jest szereg zalet zdrowego egoizmu. Oto parę z nich. Po pierwsze, daje długoterminową perspektywę, pozwala na podejmowanie decyzji, które są korzystne długofalowo, w przeciwieństwie do impulsywnego szukania podniet tu i teraz, które często okazują się szkodliwe. Utrzymujesz wtedy lepsze relacje z innymi, bo jesteś w tych relacjach bardziej uczciwy, nie robisz rzeczy na siłę, przez co nie chowasz potem żadnej urazy czy kwasów. Po trzecie, zwiększasz swoją pewność siebie. Dbanie o siebie i traktowanie się z należytym szacunkiem po prostu podnosi twoją odczuwaną wartość, no i pomaga ci stawiać granice. Jesteś bardziej produktywny. Skupiając się na sobie i swoich silnych stronach, częściej znajdziesz działania, które będą wspierały twoje potrzeby. Kolejno będziesz bardziej asertywny, będziesz szanować swoje granice i granice innych osób, nie pozwolisz, by je naruszano, a to rodzi lepsze i zdrowsze relacje. No i przy okazji odsuwa ludzi, którzy w reakcji na zdrowe budowanie granic i zdrowe ich stawianie będą mówili, że jesteś jakiś trudny, ciężki. Nie, to oni próbują naruszyć twoje granice, a ty je po prostu postawiłeś w miejscu, w którym je postawiłeś i grzecznie pilnujesz. No i następnie lepiej poradzisz sobie z trudnościami w życiu, bo będziesz mieć zdrowszą relację ze swoimi słabymi i mocnymi stronami oraz po- będziesz potrafił realistycznie ocenić, czy stać cię na to zmaganie, czy lepiej je omijać. Należy przy tym podkreślić, że zdrowy egoizm zupełnie nie neguje i nie umniejsza istnieniu potrzeb innych osób. To podejście stawia na zdrowy balans pomiędzy czasem dla ciebie, a czasem, jaki poświęcasz innym. I nie, myślenie o sobie to nie jest poświęcanie czasu sobie. Dbanie o siebie, całościowe, holistyczne, w każdym aspekcie życia, dosłownie każdym, stawianie sobie ważnych priorytetów i ich realizowanie, to jest właśnie racjonalne dbanie o siebie. Więc nie żyj życiem innych. Zostań najlepszym opiekunem dla samego siebie, lepszym niż najlepsi rodzice, o jakich możesz pomyśleć.
Więc następnym razem, jeśli ktoś zapyta się o najważniejszą osobę w twoim życiu, być może to właśnie ty awansujesz na pierwsze miejsce albo chociaż do pierwszej trójki. Tak by było naprawdę korzystnie dla ciebie. Gorąco polecam ci tę postawę. Dzięki za twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.